O, w Morningwood yy, jest, jakiś oficer ma problemy. Jedziemy tam szybko. Oficer down, Morningwood. To jest w sumie niecały kilometr stąd, także jesteśmy całkiem, całkiem blisko. Spróbujemy jak najszybciej tam dojechać, zobaczymy, co się dzieje. Nie wiem, czy yy, od razu wsparcie nie wezwiemy, jak dojedziemy na miejsce. Dobra, jesteśmy, włączę syrenę. Jest... O! Chowaj się, chowaj się! Wsparcie!
Backup required in, uh, Morningwood.
Mamy strzelaninę. Czekajcie, chyba mam zasięg z paralizatora.
Units respond code three.
A, nie, już nie mam. Dobra, schował się za radiowozem. O kurde, ale głowę dostał. <laughs> O, chciałem go postrzelić w ten! Chciałem go postrzelić w, w nogę czy coś, a akurat głowę, tak, tak się wychylił. Znaczy chciał się schować i w głowę dostał. Dobra, mamy policjanta. Eee, rannego. Pierwsza pomoc. I od razu wzywamy karetkę na miejsce.
We've got medical aid requested in Morningwood.
O ludzie, tak trochę mi pod radiowóz wszedł. No dobra, mniejsza. Damy radę, poradzimy sobie.
Respond code three.
Masaż serca. Jest, dobra, jest, uratowaliśmy policjanta. Uratowaliśmy policjanta, jest karetka też na miejscu. Dobra, panowie, trzeba go zabrać. Czekajcie, jak to teraz zrobić? Policjant musi chyba wstać. A dobra, teraz tym się zajmiecie. No, chłop się nadział na tą kulę głową, no co ja mogę powiedzieć? Wszystko spoko, ziomuś. Lepiej, żeby cię pogotowie zabrało. Tylko... Aj, chyba nie mogę wezwać, jak on jest policjantem. Mógłbym to zrobić yy, z jakimś pedem. Z jakimś zwykłym mieszkańcem, ale wiesz, że z policjantem tego nie jestem w stanie zrobić. Dobra, słuchaj, bez dyskusji wsiadasz do karetki. Masz wsi- wsiąść do karetki. Wydupcasz mi stąd. No, elegancko. <laughs> Patrzcie, co się dzieje. <laughs> O fuck. Pięknie, dobra, ale przynajmniej dojedzie do szpitala. Mam taką nadzieję, że dojedzie do szpitala. O je, no patrzcie, co się robi. Nie wierzę w to. Dobra. Tak się postępuje z niepokornymi policjantami. A, a właśnie, a co z tym kolesiem? Nie uratowaliście go? Dobra, to tutaj musimy wezwać... Broń zebrałem. E, no to tutaj koronerów wzywamy w takim razie. Okej. Patrz, jakim dobry...
Chciałem powiedzieć, zobaczcie, jakim dobrym kolegą jestem y, z y, policji. Jak dbam o swoich. <laughs> Po czym kurde koledzy z roboty wydupcyli mi drzwi, drzwi w moim radiowozie. O. Masakra. O, z takimi, z takimi osobami tutaj pracuję. Jeden blokuje się na drzewie, drugi nie chce jechać do szpitala i muszę go zapakować tak jak tam widzicie w tle. Mm, no, tego tutaj pakują do worka. O, tak to wygląda. Dobra, zwijamy się stąd, nic tu po nas. Dobra, przyjechałem na komendę. Wybiegajcie mi te drzwi. Montujcie nowe drzwi, nieważne skąd je weźmiecie, czy z wejścia do komisariatu, mam mieć drzwi w tym radiowozie. Jest zamontowane, panowie? Mam nadzieję, że będą dobrze działały, żeby tutaj przypału nie było. Czekajcie, sprawdzimy. Są, dobra, zamontowali. Bardzo dobrze, wracamy na patrol. A co to za wymuszenie pierwszeństwa? A co to było? Proszę się zatrzymać. Ale mi się wyrył tutaj. Mm, jakiś koleś. Dobra, witam pana. Trochę pan mi drogę zajechał, poproszę wszystkie dokumenty. Eee, wyczuwamy narkotyki. Tutaj wynika z, z interakcji. Eee, Joseph Caravaggio. Dobrze, pan poczeka, sprawdzimy. Z, mamy numer rejestr-, mamy dowód rejestracyjny, mamy e, ubezpieczenie, dobra, sprawdzimy w komputerze. Czy coś wiemy na jego temat? Mm, Joseph nie jest poszukiwany, nigdy nie był aresztowany, nigdy nawet mandatu nie dostał, słuchajcie. dziewiętnaście lat, to będzie pierwszy mandat w takim razie. E, dobra, to ja już mu wypiszę. Mm, czynności podlegające aresztowaniu to nie. A właśnie, w ogóle dzisiaj nie wypisywaliśmy mandatu na streamie. Więc to będzie pierwszy raz, jak widzicie, wypisywanie mandatu. Czynności, nieprawidłowa zmiana pasa ruchu, omijanie pojazdów, naruszenie pierwszeństwa, dobra. Eee, czyli to mu dopisujemy, tutaj musimy wybrać typ samochodu, jest to sedan. Eee, no i tyle, nie, nie wpisujemy kwoty, bo to od razu się wszystko nakłada, no i od razu się pojawia zakładka mandaty, dwunastego kwietnia, naruszenie pierwszeństwa. Dodatkowego opisu nie dawałem, choć mogłem to zrobić. Także wychodzimy z komputera. Eee, idziemy mu ten mandat dać, ale to nie koniec. To nie koniec. Pan przyjmie mandat. I proszę wysiąść z samochodu. Podejrzewam, że pan spożywał narkotyki. Proszę tutaj popatrzeć.
Oj, coś wyjdzie, słuchajcie. Coś wyjdzie. Będzie chyba też pierwsze aresztowanie. Spożywał kokainę. Wynik pozytywny wyszedł. Jeszcze sprawdzimy go alkomatem. Czy czas, czasami nie spożywa też alkoholu, chociaż raczej tylko, raczej tylko narkotyki. Mm, tak, alkoholu, alkoholu nie pił. Dobrze, jest pan aresztowany za prowadzenie po spożyciu narkotyków. Jeszcze pana przeszukam, tylko najpierw rączki, rączki do tyłu. Dobra, zakuty. Eee, spytamy go, czy posiada pan coś nielegalnego przy sobie. Nie wiem, sam sobie sprawdź. Okej. Eee, a w ogóle dokąd, dokąd zmierzasz? Chcę wrócić do domu. Dobra. Sprawdzamy go, czy czasami czegoś nielegalnego nie ma. Jakichś narkotyków, broni. Fentanyl znaleź- znaleźliśmy. Czyli też substancja podlegająca kontroli. Paczka papierosów i mandat. No tak, bo mu daliśmy mandat przed chwilą. A, nawet nie wiedziałem, że to tak zadziała. Przemyślane, podoba mi się. Dobrze, pan ze mną. I pan się tutaj wygodnie rozsiądzie. Na tylnym siedzeniu mamy bardzo wygodne radiowozy. Pierwsza klasa. I w dodatku przejażdżka za darmo. Dobra, jeszcze sprawdzę mu samochód. Czy czasami czegoś w samochodzie nie ma. Mm, przeszukujemy. Na bank coś znajdziemy, jak nic, coś z narkotykami. O kurde, mówiłem! Eee, kilka kilogramów kokainy. Kilogramów, słuchajcie. I kilka kilogramów heroiny. O, no jeszcze latarkę. A tak poza tym to nic nie, zna- nie znaleźliśmy. No, grubo, grubo. Dobra, wezwiemy tutaj holownik.
Tow truck. Assistance needed on, uh, Holland Avenue.
No a my musimy sporządzić raport aresztowania. No to nie wiem, może nam jakiś dealer się trafił. Eee, raport aresztowania szybki zrobię. Wchodzimy tutaj, tutaj, czyli pierwszy mandat i pierwsze aresztowanie. Kokaina, eee, substancje kontrolowane i w sumie tyle. Pigułek na receptę nie było, akcesoria narkotykowe nie było, kraku nie było. Eee, marihuana, była meta i kokaina jedynie, nie? Nic więcej nie było. Dobrze, jeszcze tutaj w szczególe napiszemy, że znaleziono dużą ilość kokainy, mety, napiszemy w skrócie, bo tu też muszę te słowa mieścić. Mety i... i fentanyl napiszę, fentanyl.
Ja nawet nie wiem, co to jest fentanyl. Ja nie jestem chemikiem, ja jestem youtuberem. Możecie zostawić łapkę w górę że, za to, że jestem youtuberem, ale he, chemikiem, chemikiem nie jestem. Dobra, no i mamy. Jest mandat naruszenie pierwszeństwa. Nie ma to jak wpaść w tak grubo na naruszeniu pierwszeństwa. Nieźle. I dwa powody aresztowania. czternastego, dwunastego kwietnia, e, kokaina i substancje kontrolowane. Szczegóły: znaleziono dużą ilość kokainy, mety i fentanyl. Dobra. Wychodzimy. Daleko w ogóle mam na komendę? Nie, w sumie bardzo blisko, więc nawet może, możemy go zawieźć. Patrzcie, dopiero co byliśmy tutaj drzwi wymieniać, a, a już ponownie odwiedzamy to miejsce. A, czekajcie. Yy... Ja wszedłem do garażu. Jego zabrali czy nie? Bo ja go sam chciałem wsadzić do celi. Ta, zabrali go. Kurde, chciałem go do celi wsadzić. Bo jest taka opcja, że, że go zanosicie. No ale już e, widzę, że koledzy policjanci zrobili to za mnie. Misklika zrobiłem. Wszedłem do garażu, do garażu zamiast, e, zamiast do aresztu. Mamy jakiś rabunek w Lamesie.
Roger that. We're on our way.
Jedziemy w tamto miejsce, zobaczyć, co się dzieje. Półtora kilometra mamy. Także całkiem blisko, ale musimy się pośpieszyć. Znaczy nie ma podanej informacji. Eee, a nie, w sumie coś jest podane, że mowa tutaj o jednym podejrzanym, nie ma informacji o broni, jedynie tyle się dowiedzieliśmy. Więc w sumie niewiele. No i też nie wiemy, na jakiej zasadzie jest ten rabunek, czy to jest jakiś napad na sklep, czy ktoś został napadnięty na ulicy, no zobaczymy zaraz. Dobrze, dojeżdżamy na miejsce. Jak sytuacja? Mam nadzieję, że nie zacznie znowu ktoś do mnie strzelać. O, chwilka. Chyba jest pokrzywdzony. Dobra, nie ma tutaj napastnika nigdzie. Dobra, porozmawiajmy z nim.
We got a call for a two oh seven last week. The girl called nine one one because she was mad at her boyfriend.
Eee, czy jesteś ranny?
Right on, bro.
Nie, jest okej. Ta interakcja mi wyskakuje, to menu.
I met this girl on a four five nine call. She's the victim's roommate. Hot as hell. I told her I may need to question her again.
Dobra, pytamy, pytamy o opis.
I totally agree.
Hello.
Eee, był ubrany w czerwony t-shirt i czapkę i w czarne jeansy. Dalej nie doczytałem, ale wystarczy mi.
I pulled over Jack Howitzer for speeding last month. I got an autograph and still gave him a ticket.
Czy widziałeś jakąkolwiek broń?
Right on, bro.
Nie wie. Nic nie widział. Dobra, musimy odnaleźć kolesia. Eee, czerwony podkoszulek i czarne jeansy. A, i białe buty jeszcze, dobra. Tu się teraz pojawiło nad minimapką ta informacja. W sumie nie powiedział nam, co zostało zrabowane. Ale gdzie mógł uciec ten napastnik? Wydaje mi się, że tak na ulicy to zbyt łatwo. A koleś poszedł w tamtym kierunku, także nie wiem, czy się nie pcha w, kier- w, w miejsce, gdzie może być ten napastnik.
Dobra, tu nikogo nie ma. Tak, to są pracownicy budowy. Nikogo tutaj w czerwonym podkoszulku nie widzę. A, czekajcie, wróć. Mamy. A, miałem dobrego nosa, że koleś będzie szedł w tym kierunku. Czyżby jakiś gangus? Czekajcie, na razie podo- O, poddaje się. Dobra, myślałem, chciałem na razie po dobroci. Dobra, ale w razie czego parali- paralizator w pogotowiu. Dobra, gleba. Gleba, szybko go znaleźliśmy. Nie musiałem się tutaj jakoś wysilić. Dobra, mamy go. Eee, zadajmy mu kilka pytań. Co robisz? Czekam na znajomego, aha, tutaj w tym miejscu. Eee, dokąd zmierzasz? Idę do znajomego. A skąd idziesz? Ciekawe co powie. Od znajomego, okej. Czekasz na znajomego, idziesz do znajomego i idziesz od znajomego, okej. Eee, mieszkasz gdzieś w okolicy? Mieszkasz na północ stąd. Czy znajdę przy tobie coś nielegalnego? Nie, proszę pana, jestem niegroźny. Tak, ale bezbronnego człowieka na drodze to już napadłeś. Eee, dobra, przeszukujemy. Zobaczymy, co przy nim znale- znajdziemy. Może to coś, co zrabował, jeśli coś zostało zrabowane, bo w sumie koleś jej powiedział, że, e, że mu coś zabrał. Znaleź- znaleźliśmy dwie rzeczy. Fajka z pozostałością brązowego proszku. Nie wiem, wydaje się, że fajka z zwykłym tytoniem. I kilka kapsułek w plastikowym pojemniku powinno być. Nie wiem, czemu takie dziwne słowa się tworzą, ale widocznie coś w skrypcie się pokrzaniło, wiecie? E, kilka kapsułek w plastikowym pojemniku. O, i koleś ma pozwolenie jakieś na broń. Nie wiem sobie, co mam z tym zrobić, słuchajcie. No, kolesia na pewno aresztuję za to, że napadł kogoś na ulicy. Ale raczej... No, uznajmy, że te przedmioty po będą podlegać analizie w laboratorium. Zabieramy to do labo laboratorium, zbadamy. Jak się okaże, to coś niedozwolonego, masz przypał i dwadzieścia pięć lat więzienia. Czyż wiecie, co dobrym tropem byłoby zbadanie, czy nie jest pod wpływem? To może dowiemy się, czego zażywał. Jakiś brązowy proszek. Nie, wszystko negatywne. Dobra, wszystko będziemy w laboratorium sprawdzać. Mm, Okej, wezwę od razu tutaj transport po niego.
Backup required in Mirror Park.
I ja zrobię szybki, szybki raport o aresztowaniu. Bart Zys się nazywa. Mm, no i tutaj sporządzimy raport aresztowania. No i tutaj mu damy rabunek z użyciem siły. I myślę, że myślę, że tyle. To jest jego pierwsze aresztowanie. Same dzisiaj pierwsze aresztowanie. Normalnie jak gram na tej modyfikacji, to się to nie zdarza.